Ой, я, ой, я, ой, дівці по коліна, його мати породила на самого Спаса, дала йому такий носик, як мушлю от баса. Ой, я, ой, я, ой, на самого Спаса, ой, я, ой, я, ой, як мушлю от баса. Ой, я, ой, я, ой, на самого Спаса, ой, я, ой, я, ой, як мушлю от баса. На припічку жито, жито, під припічком просо, заручився ходака, оженився босо. Ой, я, ой, я, ой, під припічком просо, ой, я, ой, я, ой, оженився босо. Ой, я, ой, я, ой, під припічком просо, ой, я, ой, я, ой, оженився босо.
No, kochani rodacy, musimy jeszcze raz to powtórzyć właśnie dla ludzi i dla naszych kochanych Giżyczan, który jest tutaj y, obok sceny. Właśnie chodziło o to, co w grudniu miesiącu my otrzymali od was bardzo wielki prezent dla naszych dzieciaków, y, rodzice których teraz znajdują się w zonie A T O. To naprawdę było wielkie święto i, wielki, i przyszedł święty Mikołaj z prezentami od was. I w tych prezentach my znaleźli jedną rzecz. To było zdjęcie, zdjęcie młodej pary, która napisała, co prezenty oni właśnie kupili z ślubnych pieniążków. I to nas bardzo wzruszyło i my nie mogli być obok. I my znaleźli tu, tu młodą parу, która stoi właśnie teraz przed wami. Wielkie brawo, naprawdę wielkie. I za naszym ukraińskim zwyczajem na szeroką drogę, na miłość, co zawsze byli razem. Ukraińcy haftują dla swoich bliskich ludzi ręcznik. Specjalnie dla was zrobiony ręcznik. Proszę mi pomóc. Tak, z tej strony. Właśnie na nim wyhaftowane. My prosimy dla was, pokażemy. Nie, nie, z tej strony. Z tej strony. Wy widzicie, co na nim, na nim haftowano Madlena i Bogdan, serduszko. I my właśnie, my, my właśnie to i przekazujemy teraz wam. Wam. I właśnie jeszcze jeden Ręcznik my chcemy naprawdę prezentować gospodarzu tego miasta też, co mieli, bo to haftowano wszystko rękami naszych dzieciaków. I to też dla was. I po prostu korzystam się jeszcze jeden raz z takiej wielkiej okazji i pro, po prostu chciałabym jeszcze skazać jedną rzecz. Kochani Giżyczanie, my razem z wami już będzie jak dwadzieścia lat. I my serdecznie dziękujemy wam za miłość, przyjaźń, pomoc i wiemy, co wy jesteście naszymi naprawdę rodakami. Bardzo, bardzo dziękuję.
I również Państwu bardzo dziękuję, bo czasem te małe, małe, drobne, wydawałoby się rzeczy rozpoczynają rzeczy wielkie. I Państwo na swoim weselu, na swoim ślubie, wielkim dniu zrezygnowaliście z pewnych rzeczy na, na rzecz właśnie tych małych e, naszych rodaków i przyjaciół z Dubna. Za co serdecznie dziękuję i myślę, że będą naśladownicy. I dlatego to jest tak ważne. Ten pierwszy krok jest bardzo istotny. I tak jak często przechodzimy koło tych drobiazgów, wydawałoby się codziennych, mówiąc, że to jest nic wielkiego. Dopiero z perspektywy pewnych lat można powiedzieć, że to były rzeczy wielkie. I za, te, za tę wielką rzecz Państwu jeszcze raz dziękuję.
Jeszcze ja tylko szybko e, chciałbym Państwu powiedzieć, że naprawdę warto pomagać i to, co z naszej strony wydawało się, tak jak mówił pan burmistrz, niewielkim gestem, w tej chwili po prostu jesteśmy oczarowani i zaskoczeni, jak, ile radości mogło to przynieść innym ludziom. Także naprawdę warto pomagać, dziękujemy, jesteśmy bardzo zaskoczeni. Mamy jeszcze tutaj taki jeden drobiazg, też może się przyda dzieciom. Na pewno prosimy przekazać, także uzupełniliśmy jeszcze plecaczek jeden, komuś się przyda. Dziękujemy i zachęcamy, naprawdę warto pomagać.
Widzę, że pogoda nam zaczyna się coraz bardziej poprawiać. Udało nam się hucznie otworzyć i hucznie przepędzić stąd te wszystkie chmury. Ja ze swojej strony chciałabym zaprosić do siebie burmistrza miasta Giżycka Wojciecha Karola Iwaszkiewicza, aby oficjalnie otworzył dzisiaj nasze święto.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich zgromadzonych tu przed sceną. Mam nadzieję, że pogoda dzisiaj nie będzie przeszkadzać w odbiorze programów artystycznych przygotowanych przez nasze miasta partnerskie. Tych miast partnerskich mamy kilka, za chwilę je wymienię. Dodam tylko, że jeszcze jednym z miast partnerskich Giżycka jest Kwerfurt w Niemczech, miasto rodziny świętego Brunona. Gościmy dzisiaj naszych przyjaciół z Kwerfurtu, natomiast nie będą wystawiać żadnego programu artystycznego, ponieważ ich pobyt jest ściśle związany z parafią ewangelicko-augsburską i z parafią rzymskokatolicką i tam odbywają się wszystkie uroczystości. Natomiast dzisiaj serdecznie, bardzo serdecznie witam naszych gości.
Zacznę może od samorządu trockiego. Troki, czyli miasto na, na Litwie. I zapraszam i witam oczywiście Kęstuta Wilkauskasa, starostę Trok. Właśnie zbliża się do nas z, panu, z panią Karoliną Narkiewicz. W skład delegacji z Trok wchodzi również Eleonora Krawczun, doradca mera, i Simona Gaudapskaite, sekretarz Rady, oraz pan Rom, Romuald Zwiangin, kierownik Wydziału Budownictwa, Rozwoju Gospodarczego i Zarządzania Mieniem, i pan Edward Kiezik, dyrektor Pałacu Kultury. I pan Czesław Jankowski, tak, pracownik Domu Kultury. Brawa. Naszym najmłodszym miastem partnerskim jest Grodzisk Mazowiecki. Grodzisk Mazowiecki położony, o, witamy właśnie naszych gości z Trok. Grodzisk Mazowiecki położony w okolicach Warszawy. I dzisiaj Grodzisk Mazowiecki jest reprezentowany właśnie przez pana wiceburmistrza Tomasza Krupskiego. Witamy. Z Grodziska przyjechali również pani Agnieszka Goleniak, redaktor Radia Bogoria, i naczelnik Wydziału Promocji pani Aneta Caban i pracownik informacji turystycznej pani Kinga Omiote. Witamy Grodzisk Mazowiecki. Pora na Dubno. To przed chwilą Państwo już część ludzi poznaliście, naszych gości z Dubna. A ja witam bardzo serdecznie sekretarza Rady Wiktora Nadeszkowskiego. Wiktor Nadaszkowski, Nedaszkowski, przepraszam. Oraz zastępcę mera Wasyla Skryńczuka i Ernę Szewczuk, kierownika Wydziału Spraw Społecznych i Politycznych. Prosimy Dubno. Gościmy również jeszcze jedną delegację z Litwy, z Wareny. Witamy Warenę. A Warenę reprezentują Giedrius Samalewicius, pan zastępca mera, i radny Virginius Wara, Waranawicius, przepraszam, ale trudno, <laughs> trudne pisownie. Bardzo dobrze, tak? Dziękuję. Także miło nas, miło mi przywitać wszystkich gości na scenie i po kolei poproszę o zabranie głosu. Jako pierwszy myślę, że oddamy głos Trokom.
Dziękujemy serdecznie, witamy gorąco w tym pięknym dniu słonecznym, który, mam nadzieję, słońce każdy nosi w sercu. Najwytrwalszych gości, mieszkańców tego pięknego miasta Giżycka na czele z gościnnym panem burmistrzem. Witamy Państwa.
Przesyłamy najserdeczniejsze, gorące, ciepłe pozdrowienia z zaprzyjaźnionego miasta Troki na Litwie. Wierzę, że nie jeden z Państwa był nie jeden raz. Z kraja jezior i pięknych zabytków kulturalnych do tego kraju pięknych i wspaniałych ludzi. Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy do Trok.
Po litewsku. Labą dieną, mieli Giżycko gyventojai. Nuoširdžiai sveikina Trakai jus, linki jums sveikatos, energijos, nuostabiai, nuostabi gamta, nuostabūs žmonės, dėkojam ponui burmistrui už svetingumą. Nuoširdžiai ačiū jums ir lenkiamės žemai.
To rozumiem było to samo, co pani Karolina powiedziała, tak? <laughs> Może poprosimy o krótkie tłumaczenie.
Nisko kłaniamy się dla wspaniałych mieszkańców tego miasta i dziękujemy za gościnność dla pana burmistrza. burmistrza. Życzymy wszystkiego najlepszego i dużo słońca.
My również dziękujemy. Pora na Grodzisk Mazowiecki. Proszę bardzo, pan Tomasz Krupski, zastępca burmistrza.
Dziękuję, panie burmistrzu. Dzień dobry państwu. Bardzo się cieszę, że mogę być w imieniu burmistrza Benedykcińskiego, który przesyła pozdrowienia gorące. Jest wielkim fanem żagli. Ja jeszcze nie, ale myślę, że to nastąpi w najbliższym czasie. Nie sposób się nie zakochać w żaglach. Natomiast bardzo się cieszę z naszego niedawnego mariażu Giżycka i Grodziska Mazowieckiego. Tak jak to w małżeństwie, mam nadzieję i jestem o tym przekonany, że uda nam się wykorzystać potencjały naszych miast, bo jesteśmy różnymi miastami. Giżycko ma ogromny potencjał turystyczny, Grodzisk Mazowiecki położony trzydzieści kilometrów od Warszawy ma duży potencjał przedsiębiorczy, jest miastem ludzi przedsiębiorczych, tak lubimy o sobie mówić. Także będziemy razem rozwijać się i myślę, że wspaniałe potomstwo wydamy na świat. Liczę na to, że pan burmistrz, tak jak do tej pory, będzie przychylnie i entuzjastycznie z nami współdziałał. Bardzo dziękuję za serdeczność i gościnę. Pozdrawiam.
Dziękuję, panie burmistrzu. My jesteśmy znani z gościnności, to macie gwarantowane. Ukraina, Dubno, witam.
Dziękujemy. No jeszcze raz właśnie chciałabym w imieniu nasz, mera naszego miasta Wasyla Antoniuka przekazać mieszkańcom miasta Giżycka naj, naj, najlepsze życzenia i podziękowanie za wszystko, za naszą przyjaźń, miłość i mamy nadzieję, że to będzie trwać długo, długo. Wszystkiego wam najlepszego. Dziękuję.
Dziękujemy. I Warena, prosimy bardzo.
Szanowni Państwo, drogi mieszkańcy Giżycka, pozdrawiam wszystkich od samorządu rejonu Warena i mieszkańców Wareny. Z miastem Giżycko jesteśmy partnerami już trzy lata. W listopadzie będzie dziesięć lat współpracy z powiatem Giżycko. Cieszymy się, że nasze kontakty na dzisiejszy dzień jest ciepli i życzliwi. Życzymy wszystkim uczestnikom Święta Miast Partnerskich Na Styku Kultur i Jarmarka Świętego Brunona miłych wrażeń, dobrego nastroju, przyjaznej komunikacji.
Jak widzicie Państwo, <clears throat> w Warenie język polski jest na wysokim poziomie, więc wróży to nam bardzo dobre kontakty. Dziękujemy za to miłe przemówienie. Za chwilę rozpocznie się oficjalnie już Święto Miast Partnerskich Na Styku Kultur. Jarmark rozpoczął się również. Zapraszam Państwa do zwiedzania stoisk. Giżycko jest miastem słonecznym i sądzę, że już mamy pierwsze zwiastuny tego, że zaraz to się potwierdzi. Powoli przestaje padać, za chwilę pewnie wyjdzie słońce, w związku z tym życzę wszystkim bardzo miłych i ciepłych wrażeń. Oddaję głos pani dyrektor Giżyckiego Centrum Kultury, pani Marcie Dąbrowskiej, która poprowadzi dalszą część wraz z panią Dar- Grażyną Darską, dalszą część naszych dzisiejszych uroczystości.
O, dziękujemy pięknie, dziękujemy panu burmistrzowi, dziękujemy władzom miast za takie piękne przywitanie. I rzeczywiście, proszę państwa, naprawdę się rozjaśniło. Przepędziliśmy te chmury, tak myślę. Także niedługo nam humory wrócą i o, widzę, że mój kolega jest już tak szczęśliwy, także ja już też jestem bardzo zadowolona. <laughs> Zaczynamy program artystyczny. Proszę państwa, ja z prawdziwą przyjemnością zapraszam na scenę trzy zespoły z Dubna. Teatr Piosenki Ludowej, Teatr Piosenki Ludowej Pohostyny, Wyszywanka to jest kwartet oraz zespół instrumentów ludowych Mereżywo. Także szanowni państwo, wielkie, wielkie brawa. Nasi przyjaciele z Dubna specjalnie dla państwa, specjalnie dla nas, dla naszej imprezy, o której już wspominaliśmy. Jest to pierwsza edycja Święta Miast Partnerskich Na Styku Kultur. Także przywitajmy ich wielkimi, wielkimi brawami.
Поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю, поберемся, поберемся в неділю.
Через ті осики, а я вдома не ношу через ті музики. Ой, дай Дунай, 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 ой, дай Дунай, Дана, ой, дай Дунай, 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 ой, дай Дунай, Дана. Ой, музики грайте,
На ярмарку шум і гам, на ярмарку різний грам. Гуси, свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Гуси, свині, барани, помідори, кавуни, все є, що потрібно нам. Зарізала кабана, з льоху витягла вина. Везу сало продавать, вином хлопців частувать, їду, їду не одна. Везу сало продавать, вином хлопців частувать, їду, їду не одна.
Saulė teka, leidžiasi šilai, leidžiasi šilai. Saulė teka, leidžiasi šilai, leidžiasi šilai. Paukščiai šaukia iš nakties pamirštus garsus. Saulė teka, leidžiasi šilai, leidžiasi šilai. Saulė teka, leidžiasi šilai, leidžiasi šilai.
Trzeba miastu spojrzeć w oczy, jak w geniuchny mej oczęta. Już w tej chwili, tej uroczej, się nie zapomni, się zapamięta. Warszawa da się i Giżycko też, Giżycko da się lubić. Tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić. Wiadoma rzecz, stolica i każde słowo zbędne, i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem. Z nią się nawet, podobnież i miasto Paryż, równać nie ma prawa, bo wiadomo faktycznie, pardon, lecz nie ma, nie ma jak Warszawa i Giżycko. Warszawa da się lubi.